Babcia.
Tu babcia!
Babcia!
Ja...
Yeah, sing with me, sing for the year, sing for the
On sto czterdzieści musi jechać. Weź, na, na licznik, weź. Nagraj.
Będzie widać?
Będzie. sto czterdzieści.
Teraz weź kręć, tak tego,
O ja cię nie mogę, ty.
Ale weź się przyspiesza normalnie. Przed to wyprzedza.
Trzeba chociaż z tyłu za, za nim być, wiesz. I pewnie zły, że ktoś mu się wciął teraz.
A jak?
Czekaj, zaraz będzie wyprzedzał.
Patrz, patrz, patrz!
Zobacz, przyspiesza.
sto czterdzieści maluchem.
A teraz zmieni pas, wyprzedzi zaraz.
Koniec świata, ty. Weź teraz prędkość, wiesz, teraz sto czterdzieści.
Warszawiak, ty. Ja pierdzielę. I on jedzie sto trzydzieści.
sto trzydzieści, no.
Maluch, nie mogę.
Że to tyle idzie, ty. Wyprzedza, patrz.
A to autobus będzie się tak.
Ty, ja mam ten na YouTube. Wrzu- wrzucę chłopa jak nic, ty. Tylko wiesz, że te, zamaluję te.
Numery.
I dziadek, czekaj, ty, mu, musimy go, go, go nagrać, ty, bo to nie ma szans. Nikt nie wierzy, że, że, że to był, był dziadek.
Jest, ty.
Bo tutaj samochodem cały czas jedzie.
sto trzydzieści.
Ale ty! Ale ty!
A z tyłu ktoś chyba wiedzie. Tak.
Czekaj. Czy to bab, babcia?
Tu babcia!
Babcia!
Ja pierdzielę! O, nie mogę!
Babcia sto, sto trzydzieści.